Na wystawie Powtórzenia w Galerii Bielskiej BWA prezentuję pracę z trzech cykli: Przekroje, ornamenty oraz chlorofil i krew, nad którymi pracowałam na przestrzeni ostatnich 3 lat.
Irmina Staś w Bielsku-Białej pojawiła się już wiele lat temu, malując mural Leona Tarasewicza, czy prezentując tutaj obrazy na Bielskiej Jesieni, gdzie zdobyła wyróżnienia, została zauważona. Propozycja jej wystawy w Galerii Bielskiej BWA to jest powrót do pewnych założeń galerii, czyli promowanie artystów, którzy zaistnieli na Bielskiej Jesieni. To jest też spotkanie z artystką, która bardzo konsekwentnie realizuje swoją drogę twórczą od takich form abstrakcji, gdzie nie ma powtarzających się form, jest wszystko bardzo płynne, organiczne, do obecnego okresu, gdzie sam tytuł wystawy Powtórzenia sugeruje pewne multiplikowanie motywów, stwarzanie z nich ornamentów.
Prace, które prezentuję na wystawie, charakteryzują się tym, że są monumentalne w większości. To są to monumentalne obrazy olejne i akrylowe na płótnach i miękkie obiekty tkaninowe. Co je wyróżnia w stosunku do mojej poprzedniej twórczości, to jest taki dosyć duży porządek, który wprowadziłam w swojej twórczości. Wszystkie kompozycje, niezależnie od tego, czy są to motywy figuratywne czy abstrakcyjne, charakteryzują się pewną powtarzalnością, rytmem, wzorem. Chciałabym tak przeprowadzić widza przez te wszystkie motywy, które powtarzam wielokrotnie na płótnach, jakby sprawdzając, testując wytrzymałość tych kompozycji jako kompozycji malarskich. W pierwszej części mamy motyw zęba. Prace z wykorzystaniem motywu zęba symbolizują dla mnie takie przemijanie. Tkanka zębowa jest taką tkanką najtwardszą w naszym organizmie, która pozostaje po nas najdłużej po naszej śmierci. Symbolizują takie motywy jak przeczucie końca egzystencji, przemijanie, po prostu śmierć. W kolejnej części przechodzimy do motywu piersi.
Tutaj wykorzystałam motyw piersi po to, żeby z kolei opowiedzieć o takim kontraście do tych zębów, o takiej symbolice płodności, przedłużania gatunku, więc tak naprawdę życia w kontraście do tego motywu zębowego, który jest dla mnie symbolicznie oznacza śmierć. Te motywy, które biorę na warsztat, one nie są odtwarzane w taki sposób mimetyczny, naturalistyczny, tylko wręcz przeciwnie, ja je celowo upraszczam, stają się dla mnie jakimś takim rodzajem logotypu, znaku, który jest jakby identyczny względem siebie, natomiast jest jakby rozpoznawalny i ułatwia mi właśnie tworzenie tego powtarzalnego wzoru.
Te struktury, które ona wymyśla z fragmentów właśnie ludzkiego ciała, są ornamentami, są czymś ozdobnym, są czymś estetycznym, na co przyjemnie popatrzeć, ale czasami budzą jakieś nastroje nieco sceptyczne, ponieważ no, stanowią pewne groźne przesłanie.
Wystawa powtórzenia została zakomponowana w taki sposób, że przechodzimy przez motywy, które brałam na warsztat malarski i powtarzałam wielokrotnie, przechodząc od figuracji do abstrakcji. Tak w pierwszej części mamy zęby, piersi, następnie palce z wyraźnie zaznaczonymi paznokciami, a w kolejnej części przechodzimy do cyklu przekroje, który jest już taką czystą abstrakcją połowy ciał, które mają symbolizować właśnie jakiś podział, przyciąganie, odpychanie się. Kolory, które zastosowałam w tej serii, nawiązują do świata organicznego, symbolizują świat zwierząt, te ciepłe odcienie czerwieni czy zieleń, świat roślin. Ten podział, o którym chciałabym opowiedzieć w tej serii, jest czasem trwały, jakoś zasklepione, formy są na stałe rozdzielone, a niektóre z nich za pomocą takiej techniki malarskiej, przez zacieki, przez takie sączenie się chciałam jakoś zasymbolizować takie nietrwałe rozstanie, że to jakiś moment temu się stało, jeszcze sączą się jakieś soki, właśnie podzielone całości, umowne ciała, wszystko odbywa się w sferze symbolicznej.
Najnowszą serią prac, którą w części pokazuję na wystawie, jest seria Chlorofil i krew. To prace czysto abstrakcyjne. Stworzyłam abstrakcyjne, hybrydowe formy, które w sposób symboliczny za pomocą kolorów mają w sobie łączyć świat fauny i flory. Chlorofil to zieleń, a krew to czerwień. Niesamowita przestrzeń galerii pozwoliła mi na wyeksponowanie w całej okazałości mojego najnowszego eksperymentu, jeżeli chodzi o praktykę artystyczną, mianowicie miękkich obiektów tkaninowych. Dzięki właśnie tej dużej przestrzeni, do której tutaj zostałam zaproszona, mogłam tę pracę wyeksponować z dostępem z dwóch stron, żeby widz mógł zobaczyć strukturę materii, prawą stronę, lewą stronę, jakąś taką miękkość, haptyczność tych prac, która w mniejszych przestrzeniach jest zupełnie nie do uchwycenia. Powodem jakby rozpoczęcia tych prób tkaninowych, przestrzennych przeze mnie była taka potrzeba, żeby te prace malarskie w jakiś sposób uprzestrzenić. One powstają w ten sposób, że niektóre z obrazów wybieram jako takie projekty, wykroje krawieckie i starając się uprzestrzenić malarstwo, wykonuję właśnie takie miękkie obiekty tkaninowe. Wystawie towarzyszy bardzo ciekawy tekst Karola Sienkiewicza, który proponuje bardzo interesujące interpretacje motywów, które ja rozpracowuję na swoich płótnach i w pracach przestrzennych. Dlatego bardzo gorąco zachęcam do lektury.